Jak po japońsku powiedzieć mam koty? Może Was to zaskoczy, ale dokładnie tak samo jak mam kota. Po prostu neko ga imasu. Tak, wiem, mój japoński akcent wymaga jeszcze trochę pracy. Nie dodajemy końcówki, nie zmieniamy formy, nie kombinujemy z żadnym s na końcu. To samo słowo, ta sama konstrukcja. Brzmi absurdalnie? No, dla nas trochę tak. Dla Japończyków to codzienność. Bo w języku japońskim liczba mnoga, no, formalnie nie istnieje, a przynajmniej nie w taki sposób, w jaki my ją znamy z języka polskiego, angielskiego czy większości języków europejskich. Nie znajdziesz tam specjalnych końcówek ani reguł, które każą ci odmieniać rzeczowniki przez liczbę. I teraz najlepsze. To wcale nie przeszkadza im w komunikacji. A wręcz przeciwnie, może działać na ich i teraz także Twoją korzyść. W tym odcinku opowiem Ci, jak to możliwe, że Japończycy porozumiewają się skutecznie mimo braku liczby mnogiej. Co ma z tym wspólnego kontekst i jak możesz wykorzystać ich podejście, by mówić swobodniej, nawet jeśli robisz błędy. Witam Was w Wymówce, miejscu, gdzie bez litości rozprawiamy się z językowymi blokadami, mitami i wymówkami, które tworzyły się przez wiele lat nieefektywnej nauki. To podcast dla tych, którzy chcą zacząć mówić w języku obcym bez stresu, bez perfekcji i bez presji bycia gramatycznie poprawnym od pierwszego zdania. Jeśli ciekawi Cię, co naprawdę dzieje się w Twoim mózgu, kiedy próbujesz coś powiedzieć w obcym języku i jak mówić skutecznie, nawet jeśli popełniasz błędy, to jesteś w idealnym miejscu. Nazywam się Oliwia i w każdym odcinku podzielę się z Tobą językową ciekawostką, neurolingwistycznym trikiem oraz konkretnym sposobem na to, jak mówić prościej, szybciej i skuteczniej. Bez teorii dla teorii, bez presji, za to z lekkością, która naprawdę działa. W języku japońskim nie znajdziesz końcówek takich jak S w angielskim czy zmienionych form tak jak w polskim kot, koty. Dlaczego? Bo Japończycy po prostu ich nie potrzebują. Nie oznaczają liczby mnogiej przez zmianę wyrazu. Oni opierają się na kontekście. Jeśli chcą powiedzieć, że mają pięć kotów, to robią to na początku rozmowy bardzo precyzyjnie. Gohiki no neko ga imasu, czyli dosłownie jest pięć kotów. I znowu przepraszam za może niepoprawną wymowę. Ale potem nie muszą już za każdym razem powtarzać tej liczby. Wystarczy, że będą używać słowa neko, czyli kot, bo rozmówca już wie, o czym mówimy i ile tych kotów mamy na myśli. No, może być to trochę problematyczne, bo trzeba naprawdę dobrze słuchać, o czym dana osoba mówi. W praktyce wygląda to następująco. Liczba określona jest raz na początku wypowiedzi, a następnie nie trzeba już do niej wracać. Kontekst rozmowy przyjmuje funkcję doprecyzowania.
Jeśli ilość nie odgrywa kluczowej roli w danej sytuacji, Japończycy często w ogóle jej nie precyzują. Rozmówca i tak zrozumie sens wypowiedzi na podstawie sytuacji, wcześniejszych informacji lub wspólnej wiedzy. To podejście pokazuje coś bardzo ważnego. Język nie musi być matematycznie precyzyjny, żeby działał. Ale jak ta językowa osobliwość może pomóc Tobie w nauce języków? Po pierwsze, przestań wierzyć, że bez perfekcyjnej znajomości wszystkich regułek nie możesz mówić. To nieprawda, naprawdę, <laughs> naprawdę nieprawda. Japończycy pokazują, że skuteczna komunikacja to przede wszystkim umiejętność słuchania i kontekst. Najważniejsze jest to, by Twój rozmówca Cię zrozumiał, a do tego nie zawsze są potrzebne końcówki, formy i podręcznikowe zdania. Gdy uczysz się angielskiego, niemieckiego, hiszpańskiego, no w ogóle jakiegokolwiek języka, nie stawiaj poprawności ponad jasność. Zamiast obsesyjnie poprawiać każde słowo, zadbaj o to, by Twoja wypowiedź pasowała do sytuacji i niosła ze sobą jakiś sens. Kontekst bardzo często naprawia, powiedzmy, <laughs> drobne błędy, zanim ktoś w ogóle je zauważy. Po drugie, to świetna okazja do ćwiczenia tak zwanego minimalistycznego myślenia językowego. Nie musisz mówić pełnymi, rozbudowanymi zdaniami z podręcznika. Nie musisz mieć w głowie gotowej konstrukcji gramatycznej, zanim coś powiesz. Na przykład zamiast I have a big house możesz powiedzieć house, wskazać na siebie. No, myślę, że twój rozmówca zrozumie więcej niż ci się wydaje, bo twój ton, gest, sytuacja, mimika zrobią resztę. Nie chodzi o to, żeby zawsze mówić skrótowo i nie uczyć się nowego słownictwa. Oj, nie, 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 <laughs> nie o to mi chodzi. Mam na myśli to, żeby po prostu dać sobie zgodę na mówienie prosto, jasno i skutecznie, nawet jeśli nie będzie to idealne. Ale jest haczyk, oczywiście. Język japoński, choć uproszczony w tym obszarze, nie jest całkowicie wolny od zasad. Tam, gdzie nie ma liczby mnogiej w tradycyjnym rozumieniu, pojawia się coś innego, czyli klasyfikatory. To są takie specjalne słowa używane przy liczeniu, uwaga, różnych typów rzeczy. Tak, typów rzeczy. To nie są końcówki dodawane do rzeczownika, jak w wielu językach indoeuropejskich, to osobne elementy gramatyczne, które precyzują, co dokładnie liczymy. Dla małych zwierząt, takich jak koty, psy, używa się klasyfikatora hiki. Dla ludzi klasyfikatora nin. Dla przedmiotów płaskich, takich jak kartka papieru, talerz, używa się mai. Takich klasyfikatorów jest sporo. I dla początkującego ucznia może wydawać się to wszystko zawiłe, ale ma to wszystko jedną ogromną zaletę, no bo jest to niezwykle precyzyjne. Pozwalają od razu przekazać, ile czegoś mamy i jeszcze, ha, co to dokładnie jest, bez potrzeby zmieniania formy samego rzeczownika. Można więc powiedzieć, że Japończycy nie mają liczby mnogiej, ale mają coś znacznie bardziej funkcjonalnego. Nie koty, tylko dwa <laughs> małe zwierzęta rodzaju kot. Nie odmieniają rzeczownika, tylko podają jego typ. Brzmi egzotycznie, no troszeczkę takie dla nas to jest, może, ale działa i co najważniejsze dla rozmówcy japońskiego taki system jest w pełni naturalny i zupełnie wystarczający do skutecznej komunikacji. Ale jakie wnioski możesz z tego wyciągnąć?
Jeśli potrafisz zbudować jasny kontekst sytuacyjny, twoje błędy przestają być przeszkodą, są po prostu częścią procesu. Rozmówca zrozumie, co chcesz powiedzieć, nawet jeśli zgubisz tę końcówkę, pomylisz sobie czas albo w ogóle zapomnisz jakiegoś przyimka. Bo język to nie jest test do zaliczenia, to narzędzie, które ma Ci służyć. Zamiast wciąż czekać, aż w końcu będziesz gotowy, zacznij mówić z tym, co masz, z tymi słowami, które pamiętasz i z taką gramatyką, którą opanowałeś do dziś. Nie potrzebujesz perfekcji, żeby być zrozumianym. To nie znaczy, że gramatyka jest bez znaczenia, o nie, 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 ale niech nie będzie blokadą, która powstrzymuje Cię przed mówieniem. Na koniec mam dla Ciebie coś wyjątkowego, małe ćwiczenie, które może zmienić sposób, w jaki myślisz o mówieniu w języku obcym. I nie, nie będzie to test gramatyczny, to będzie wyzwanie komunikacyjne, dokładnie takie, jakie spotyka Cię w prawdziwej rozmowie. Twoje zadanie. Za chwilę przeczytam pięć bardzo prostych zdań po polsku. Masz dokładnie pięć sekund na każde, by przetłumaczyć je na język, którego aktualnie się uczysz. Może być to angielski, hiszpański, niemiecki, whatever, cokolwiek. Nieważne, czy jesteś na poziomie A jeden czy C jeden, liczy się przekazanie sensu, a nie jego poprawność. Nie analizuj, nie szukaj końcówek, zaufaj sobie i powiedz to, co czujesz, że wystarczy. Możesz wspomagać się gestami. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy. Mam dwa psy. Jadę do sklepu. Poproszę kawę. Chcę kupić jabłka. Gdzie jest toaleta? Udało się? Świetnie. Może nie było perfekcyjnie, ale jeśli udało Ci się wyrazić sens, to właśnie wygrałeś. Bo to jest komunikacja. Mówienie prostym, zrozumiałym językiem, bez paraliżu, bez strachu, bez perfekcji. I to jest Twoja nowa supermoc. I właśnie ją ćwiczysz. Dzisiejszy językowy plot twist może brzmieć prosto, ale niesie za sobą ważną myśl. Kontekst potrafi zastąpić gramatykę, jeśli nauczysz się go świadomie wykorzystywać. Japoński pokazuje, że nie każda informacja musi być zawarta w końcówce, czasie czy formie. Czasem wystarczy mniej słów, by powiedzieć więcej. I dokładnie to możesz zacząć stosować już dziś. Nie musisz mówić idealnie. Wystarczy, że mówisz jasno. W kolejnych odcinkach opowiem Ci o innych językach, które wywracają nasze podejście do nauki do góry nogami. Będzie o mózgu, o strukturach, mitach i oczywiście praktyce. A jeśli ten odcinek Cię zaskoczył, zostaw łapkę, kliknij subskrybuj i napisz w komentarzu, czy Tobie też kiedyś udało się dogadać, mimo że Twoje zdanie było niepoprawne, ale kontekst zrobił swoje? Czekam na Twoją historię. A tymczasem do usłyszenia w kolejnej wymówce. Sayonara!